Dzisiaj postaram się zrobić łagodne przejście w grzyby zimowe, dlatego dzisiaj moim głównym celem będzie uszak bzowy, stąd też nie bez powodu wybrałem takie, a nie, a nie inne tereny, czyli takie oto olsy, lasy łęgowe, trochę terenu bagiennego. Chodzi mi o jeden gatunek, chodzi mi głównie o bez czarny, ponieważ na nim właśnie się dzisiaj chcę skupić i na nich właśnie szukać uszaka bzowego. Co mi się uda znaleźć? Nie wiem, zobaczymy, czas pokaże. Ale głównym celem jest zapełnienie tej oto łubianki, koszyczka, koszyczka bardziej. Zapełnienie go tak jak na ostatnim wypadzie kwietniowym. Czy mi się uda? Zobaczymy. Muszę niestety przyznać, że z pięć minut mi zajęło, żeby znaleźć <clears throat> pierwsze uszaczki bzowe. Może to dlatego, że wszystko jest jeszcze zielone, cały podszyt i tutaj ta warstwa dolna drzewostanu, ale w końcu udało się. Mówię po około pięciu minutach, ale mamy pierwsze uszaczki bzowe. Zaraz zobaczymy, ile ich dokładnie tutaj znajdę, bo trochę ich tu widzę. No, są już lekko podsuszone, bo od ostatnich deszczy kilka dni minęło, ale myślę, że troszeczkę ich powinno wyjść po tych deszczach. Oczywiście takie ususzone też można bez problemu i spokojnie zbierać. One i tak po namoczeniu wrócą do pierwotnej konsystencji, pierwotnego kształtu. Zbieraniem Was oczywiście nie będę zanudzał, ponieważ jest to dosyć nudne, monotonne, ale no, pokażę Wam efekt końcowy. Troszeczkę z tego pierwszego miejsca udało się wyjąć i tutaj kolejne uszaczki. I tutaj kolejne takie fajne miejsce mi się udało znaleźć, gdzie tych uszaczków trochę jest i są one troszeczkę większe. I tak jak wspominałem, tutaj ktoś by powiedział, że no, że już słabe i w ogóle suche, ale właśnie o tyle uszaki są dobre, że takie suche też można bez problemu zbierać po prostu w domu. Jak się je namoczy, to tak jak wspominałem, one wracają do swojej pierwotnej konsystencji, więc no bez problemu takie suche też można zbierać. Wiem, że to może i wygląda nieestetycznie w zbiorze, no ale no cóż. No, warto też już wiedzieć, że pojawiły się piękne boczniaki ostrygowate. Też również bardzo dobry grzyb jadalny. Oczywiście taki bardziej z klimatów późnojesiennych i zimowych, jak są ciepłe zimy. No tak więc warto o tym pamiętać, że na boczniaczki już też można się śmiało wybierać. No oczywiście nie byłbym sobą, gdybym po nie się tam nie wgrzebał. I tyle oto udało mi się tam pozyskać tego boczniaka. W stanie rzekłbym, że idealnym akurat do zbioru. Naprawdę przepiękny.
No to słuchajcie, w zasadzie sukces już został osiągnięty, ponieważ tak jak na początku mówiłem, moim celem było zapełnienie całego tego koszyczka i udało się, może i nie tak jak dokładnie chciałem, tak jak miałem plan, czyli zapełnić go uszakiem bzowym. No uszaka bzowego trochę jest, powiedzmy, że dopełniliśmy boczniakiem ostrygowatym, więc myślę, że i tak już jest wypad udany, ale oczywiście to jeszcze nie koniec, mamy jeszcze z godzinkę dnia, tak więc jeszcze, jeszcze trochę pochodzę. Jakoś nigdy na kaniach tutaj nie byłem, ale miałem takie przeczucie, że te kanie tutaj będą rosły. No i się nie pomyliłem, bo one faktycznie tutaj rosną. Ta jest dosyć spora. Tutaj kawałek obok jest kolejna. Też niczego sobie. I tutaj widzę jeszcze dwie. Chyba już ostatnie. No już troszeczkę starsze, ale też są. Tutaj uszkodzona, albo nadgryziona przez coś, albo przez kogoś, ale są ładne. No i muszę już wracać, odstawić te grzyby, ponieważ no nie mam już co zbierać, nie mam dosłownie już w ogóle miejsca. Tak więc idę je odstawić i zobaczymy, może jeszcze uda mi się coś tam znaleźć, bo jeszcze no po zachodzie słońca chcę zostać w lesie. Dobra, te tutaj schowałem za takim krzaczkiem, żebym miał chociaż jeszcze trochę miejsca do, do zbierania. I po raz kolejny nastawiam się na uszaki, tak więc pewnie wrócę znowu z boczniakami i kaniami. No póki co faktycznie poszedłem na uszaki i są uszaki. Zobaczymy jak długo, zobaczymy kiedy wpadną jakieś boczniaki albo cokolwiek innego. Zając moje szczęście to niedługo. Ale tutaj chyba jedno z lepszych miejsc trafiłem, bo naprawdę tego boczniaczka, yy, Jezu, co ja mówię, tego uszaczka naprawdę trochę tutaj widać. Jeszcze tutaj dalej, tak więc myślę, że będzie co zbierać. No udało się troszeczkę dopełnić uszakiem bzowym i idziemy teraz tutaj jeszcze w te krzaki. No już się taka szaróweczka powoli robi, więc dużo czasu nie ma, ale jeszcze zdążymy trochę pochodzić. Może i nie boczniaki czy kanie, ale piękne, no dobra, średnie płomiennice zimowe. Również, jak sama nazwa wskazuje, typowo zimowy i jadalny grzybek.
I coś, co chciałem bardzo dzisiaj ujrzeć w terenie, czyli piękny zachód słońca. Może i by był piękniejszy, gdyby go w ogóle było widać, ale i tak klimacik jest naprawdę nieziemski pośród takich łąk gdzieś tam daleko w lesie, więc naprawdę widok niesamowity. No, w koszyczku troszeczkę się tam zapełnia. No dobra, zachód słońca obejrzany. To, co właśnie dzisiaj chciałem zrobić jako jeden z moich celów. Tak więc można już powoli wracać do domu. Mówię powoli, bo kawałek do przejścia jest. Tak więc idziemy. Zobaczymy, może po drodze jeszcze uda się coś znaleźć. I generalnie ktoś się może spyta, po co ja zostaję na zachód słońca w lesie i w ogóle, że przecież trzeba później wracać w nocy przez las, że niebezpiecznie i w ogóle. No może i tak, ale generalnie zachód słońca w terenie to jest naprawdę niesamowity widok i nie da się tego za specjalnie jakoś opisać, po prostu osoby, które się dziwią, niech sobie raz spróbują zostać na zachód słońca w terenie i wtedy doskonale będą wiedziały już, o co mi chodzi. Dobra, grzybki dalej są, nikt nie ukradł, tak więc można je pakować i idziemy w dalszą trasę powrotną. No i niestety na te kanie się spóźniłem, już zostały staranowane, więc no niestety z tych nie skorzystam. Tak więc to by było na tyle z dzisiejszego grzybobrania. Mi jeszcze kawałeczek został do przejścia. I no cóż, zaskoczyły mnie na pewno boczniaki, których się dzisiaj nie spodziewałem. A zawsze wiadomo, na plus boczniaczek bardzo dobry grzyb. I uszaczków troszeczkę udało się nazbierać. I jeszcze dodatkowo udało się trochę kani dozbierać, więc naprawdę dzisiejszy wypad uważam za naprawdę udany. Ja już idę do domu. Tak więc do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się. Cześć. Ależ ten klimat już prawie nocnego lasu. Coś niesamowitego. Na dole już nic nie widać, bym musiał zapalić światło. O, teraz troszeczkę lepiej.